Witam Was w kolejnym odcinku mojego programu Muzyka zbliża ludzi. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o pierwszej mojej podróży muzycznej, pięknej, bajkowej i kolorowej. W 1988 roku w Polsce było szaro i buro. Ja byłam studentką Wydziału Prawa i Administracji w Katowicach na Uniwersytecie Śląskim. Śpiewałam wtedy też z orkiestrą Jerzego Miliana w Katowicach. Ktoś tam właśnie pytał o młodą, zdolną wokalistkę i polecono mnie. Wtedy nie było jeszcze telefonów komórkowych, a stacjonarne były rzadkością. Stanisław Witta, jak się potem okazało, mój przyszły mąż, przyjechał do mnie do domu i zaoferował współpracę z zespołem Chorus Show Band, który wyjeżdżał na kontrakty zagraniczne. Mój pierwszy wyjazd miał być do Szwecji i Finlandii. Tam miałam śpiewać ze znanymi polskimi artystami Andrzej i Jurek Rybińscy, Zbigniew Fyk z zespołu Exodus, Beata Molak, znana z Festiwalu Opolskiego, no i mój mąż Stanisław Witta, współpracujący ze znanymi artystami. Dla mnie, no cóż, było to ogromne wyzwanie i szansa. Zdecydowałam się na ten kontrakt, wzięłam urlop dziekański na studiach i pojechałam. Tak jak wcześniej wspominałam, to były jeszcze czasy, czy koniec już czasów komunistycznych, ale w naszym kraju było bardzo, bardzo szaro, było ubogo. Ja oczywiście, mnie w szkole uczono, że naszym przyjacielem jest Związek Radziecki, że to jest najpiękniejszy kraj, a gdzieś tam na zachodzie jest bardzo źle, są zabójstwa, jest niebezpiecznie. Tak zostałam wychowana i dopiero ten wyjazd zburzył jakby całe to wyobrażenie moje o świecie. To był jak kubeł zimnej wody wylany na moją głowę. To, co tam zobaczyłam, było ogromnym szokiem. Naprawdę przez jakiś czas nie mogłam po prostu się pozbierać. Zobaczyłam piękne, kolorowe ulice, domy, kwiaty, wesołych, zadowolonych ludzi, którzy się bawią, uśmiechają, są życzliwi. Po prostu nie mogłam tego pojąć, jak tak mogłam być oszukiwana przez cały czas, przez szkołę, przez wszystkich ludzi, którzy mnie otaczali.
Sklepy przede wszystkim, które zobaczyłam, pełne kolorowych ubrań. Ja razem z zespołem śpiewałam na promie, który kursował, był to ogromny prom Birka Line i kursował z wyspy Marienhamina do Sztokholmu. Tam robiliśmy takie szoły, śpiewaliśmy znane przeboje zachodnie, mieliśmy też jedną piosenkę, pamiętam, w języku rosyjskim, nawet też polską przemyciliśmy tam. I tam przede wszystkim w ciągu tygodnia bawili się, no bo takie te wyjazdy były głównie po to, aby ludzie mogli odpocząć, bawić się, czego nie znałam jeszcze w ogóle wtedy z mojego kraju. I w tygodniu przede wszystkim tam bawili się ludzie starsi, ludzie emeryci, których te emerytury były no, bardzo wysokie. Oni mogli sobie pozwolić na taką zabawę. No i to też dla mnie był ogromny szok, bo jeszcze no, wtedy u nas kobiety 60-, 70-letnie to były takie staruszki i raczej no, nie stroiły się tak, jak teraz to już widzimy. A tam panie, babcie 80-letnie, nawet 90-letnie w mini spódniczkach, wydekoltowane, piękna biżuteria. I bardzo też lubiły hazard te panie. Często było widać, jak grają na maszynach i czasami no, <laughs> przegrywają na pewno fortuny, ale też i wygrywały. Natomiast w weekend zazwyczaj promem podróżowali z kolei młodzi ludzie, młodzież. Młodzież, oni w tygodniu pracowali, więc mieli czas w weekend, bawili się. To też było dla mnie szokiem, ponieważ no, naprawdę ta zabawa była taka, oni upijali się, ale nie tak jakoś agresywnie, nie wiązało się to z jakąś taką niebezpieczną imprezą, tylko upijali się tak na spokojnie, tańczyli. My graliśmy takie wtedy przeboje, no te z takich czołowych list właściwie przebojów światowych, bardziej takie dyskotekowe i rockowe. I też takie opowiem o takim zdarzeniu, co było dla mnie <laughs> szokiem. Ja śpiewam jakąś piosenkę i tak patrzę na publiczność i co widzę nagle? Widzę młodego mężczyznę, który jest rozebrany całkowicie. No ja byłam bardzo <laughs> taka zażenowana.
A tu nikt nie zwracał w ogóle na niego uwagi, po prostu no, tam już wtedy była taka wolność, kiedy były białe noce, czyli właściwie dzień był przez całą dobę i też w weekend na ulicach można było spotkać wszędzie młodzież, bardzo kolorowo ubrana. No, u nas wtedy nie było takich kolorów, absolutnie. Wszystkie ubrania były szare. Młodzież bawiła się, śpiewała, tańczyła, jeździła samochodami. Samochody były też bardzo kolorowe, pomalowane. Bardzo, bardzo to było wszystko dla mnie ciekawe. Następna taka rzecz też ciekawa. Ludzie wychodzili z domu, pozostawiali otwarte drzwi. Kiedy my pytaliśmy, jak to możliwe, dlaczego nie zamykają, no a po co? To tam nikt nic nie kradł. Nie wiem, jak teraz jest w Szwecji, Finlandii, ale opowiadam o tym, co było wtedy. Pamiętam, jak mój mąż zostawił strój estradowy w takiej szatni w jednym z hoteli i na drugi rok przyjechał i dokładnie w tym samym miejscu ten strój wisiał. Także no, to było wtedy nieprawdopodobne. Także piękne, bardzo piękne wspomnienia, no dlatego, że to było w takim okresie, tak jak już mówię, to zderzenie tych dwóch światów dla mnie. Ja myślę, że jeszcze nieraz opowiem o tym kontrakcie, bo mam dużo do powiedzenia. Tutaj w międzyczasie pokazuję Wam zdjęcia, które oglądacie. Cieszę się, że coraz więcej mam widzów, chętnie oglądacie program, dziękujecie bardzo za to, co Wam opowiadam, co pokazuję. Jeżeli Wam się program podoba, łapka w górę i subskrybujcie też, nacisnąć proszę na ten czerwony guzik. Do zobaczenia!